Dobra.
Idzie?
Tak. Cześć Jasiu, jak się czujesz? Czekaj, pokażmy karpika ładnego. To jest odra, to jest odra. Piękny karpiczek.
Taki fajny, kolorowy.
Koloro... Czekaj, czekaj, nie nagrałem całego. Spokojnie tu pokaż go ładnie. O, nakrywaj go. Zapnij go.
A teraz w łeb.
Łap i do plecaka. Czekaj, ja pójdę pierwszy. Subcio, nie wstajesz? O, teraz będzie lepiej. Tak o.
Ja go chyba w rękach nie utrzymam.
No już popłynął. O, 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 o. I poleciał. Jasiu, jak?
Dziękuję, do widzenia.
No. Czym stopujesz?
Kamera.